W ostatnim tygodniu wakacji dzieci ze Spółdzielczego Domu Kultury i Klubu Osiedla Kopernika wzięły też udział w warsztatach edukacyjnych dotyczących emocji, które poprowadziła Małgorzata Dudzińska, certyfikowany edukator pozytywnej dyscypliny. Świadomość i umiejętność rozpoznawania emocji jest niezwykle ważna w życiu dzieci. Znając swoje emocje, lepiej poznajemy samych siebie i możemy nad nimi panować.
Czasami ludzie mówią, że są dobre emocje i złe emocje. To nie jest dobry podział. Są emocje pozytywne i negatywne. I one są wszystkie bardzo nam potrzebne, one są wszystkie okej. Wobec tego, co jest nie okej? Nie okej jest zachowanie negatywne, które następuje w wyniku czasami czucia, odczuwania złości, gniewu, ogromnej frustracji. Zarządzanie emocjami jest bardzo ważną umiejętnością naszą życiową, zwłaszcza też w życiu dzieci, dlatego że gdy umiemy zarządzać naszymi emocjami, czyli radzimy sobie z emocjami, które odczuwamy, czy to jest radość, czy to jest smutek, czy to jest gniew, czy to jest, nie wiem, odrzucenie, wtedy podejmujemy racjonalne zachowanie.
Podczas warsztatów dzieci otrzymały przygotowane wcześniej materiały z ćwiczeniami, wzięły też udział w licznych zabawach mających na celu przybliżenie świata emocji. Spotkanie przebiegło w przyjaznej atmosferze, było wiele okazji do wspólnych i spontanicznych interakcji.
Edukacja emocjonalna jest bardzo ważna, dlatego że ona nam pomaga przetrwać te najróżniejsze sytuacje, które nam się po prostu przydarzają w ciągu dnia. A pozytywna dyscyplina to jest zupełnie oddzielny temat. Pozytywna dyscyplina to jest fantastyczna metoda wychowawcza, gdzie dyscyplina nam się często kojarzy z czymś, że dyscyplinujemy kogoś, ustawiamy, że tak powiem, w Polsce jest takie nawiązanie, taka konotacja, że to jest kara. Tymczasem dyscyplina, to słowo pochodzi z łaciny dyscyplinus, dyscyplinę, podążać, iść za konkretnymi krokami, celami. I dlaczego pozytywna? Ponieważ w pełni oparta jest na szacunku i miłości i takiej podstawowej informacji, którą odkryli Alfred Dreikurs i Adler, że każdy człowiek, szczególnie dziecko, potrzebuje przynależności i znaczenia, ale to jest bardzo bogaty temat.
Kolejną atrakcją dla dzieci była wizyta animatorek z Częstochowy. Było mnóstwo atrakcji, dzieci bawiły się w gry i zabawy zespołowe, tańczyły układy choreograficzne, rywalizowały w konkursach sprawnościowych, formowały balony i przerzucały piłeczki.
Głównie stawiamy właśnie na integrację dzisiaj, żeby te dzieciaki zintegrować, żeby się bliżej poznać, żeby trochę się poruszać, potańczyć. Taki dzisiaj mamy plan na Was. <laughs>
Jaką zabawę dzieci najbardziej lubią? Jak to wynika z obserwacji?
Bardzo lubią zabawę z płachtą, szczególnie jak dodamy do tego piłki i zrobimy morze piłek, no to już jest cudownie. Więc zależy jaka grupa. Im młodsi, tym więcej, żeby było kolorowo, starsi lubią bardziej jak się dzieje, jak jest dużo energii, więc zależy od grupy wiekowej. Ale płachta się sprawdza jak najbardziej.
Tak, płachta to jest taka nasza właśnie, taki nasz główny gadżet animacyjny, też popularny jako chusta animacyjna bądź jako chusta klanzy, to różnie jest używana, prawda? Więc ten rekwizyt najczęściej używamy w naszych animacjach.
Animatorki zadbały o duże zaangażowanie dzieci w powierzone im zadania. Jak się okazało, ludzie pełni pasji łapią dobry kontakt z dziećmi w każdym wieku. Dużym zainteresowaniem cieszyła się też wizyta roztańczonego minionka.
Uczymy interakcji personalnych, żeby dzieciaki przełamywały bariery, swoją nieśmiałość, więc tak naprawdę animacja ma takie szerokie pole do tego, żeby dzieciaki mogły się rozwijać na każdej płaszczyźnie, a właśnie w formie zabawy udaje się to najbardziej.
W Spółdzielczym Domu Kultury odbyło się też podsumowanie i uroczyste zakończenie wakacji 2021. W związku z epidemią koronawirusa i zachowaniem reżimu sanitarnego spotkanie zostało podzielone na 2 dni. W uroczystości wzięli udział wiceburmistrz Joanna Skotnicka-Fiuk, członkowie Komisji Społeczno-Kulturalnej przy Radzie Nadzorczej WSM, Janina Strycharek, Urszula Bryś, Jerzy Nowakowski, Kazimierz Leś oraz Ewa Łuczak, kierownik Spółdzielczego Domu Kultury, wraz ze swoimi instruktorami. W sumie w 4 turnusach wakacyjnych wzięło udział prawie 80 dzieci. W klubie Osiedla Kopernika z wakacji skorzystało kolejnych 25 podopiecznych. Brali oni udział w licznych wyjazdach, m.in. do Figloraju, gospodarstw agroturystycznych, Sieradzkiego Parku Etnograficznego. Wraz z policjantami omawiano również tematykę bezpieczeństwa na wakacjach i profilaktykę uzależnień. Ponadto poruszono kwestie związane z bezpieczeństwem epidemiologicznym i sanitarnym. Co więcej, dzieci chodziły też na wakacyjne seanse do kina, brały udział w warsztatach ceramicznych, edukacyjnych oraz tych zaproponowanych przez Muzeum Ziemi Wieluńskiej, Wieluński Dom Kultury i Miejską i Gminną Bibliotekę Publiczną. Nie brakowało również aktywności fizycznej na boisku i placu zabaw. Miłą wakacyjną atrakcją była też wizyta animatorek z Częstochowy. Gdy pogoda nie dopisywała, dzieciaki wykonywały liczne prace plastyczne, tworzyły układanki, pysla czy brały udział w licznych grach, zabawach i konkursach organizowanych przez spółdzielcze placówki kulturalne. Na zakończenie imprezy wszystkie dzieci otrzymały okolicznościowe dyplomy i nagrody niespodzianki.